Mama słucha moje nuty, mówi: synek, to tutaj. Wchodzę na tych trakach jak oni, jestem syn. Gdyby nie to, nie słuchałbyś tego. Uliczny przekaz. Idę od nieba, idę tam zwiedzać. Wchodzę na tych trakach jak melanż. Gdyby nie to, nie byłbym tutaj. Gdyby nie to, leciałaby nuta. Teraz lecę na trak. Siema, pozdrawia was. Uliczny Adrian. Teraz wchodzę na traka i piszę z rana. Chcecie zobaczyć Gibona, to dawaj go zaraz. Teraz tracę nadzieję, że coś mi się uda. Słyszycie, jak to wymiata? Teraz lecę na trakach. Uliczny przekaz dla ziomów. Pozdrawia. Inny Adrian. Chcecie kupić tą płytę? Teraz lecę w muzykę. Robię tą płytę z rana, robię ten audio dla was. Leci marihuana, palę ją w studiu. Zadymiane boisko, popalę durniów. I gdyby nie Gibon, nie byłbym tutaj. Gdyby nie Gibon, nie leciałaby nuta. Pozdrawia, Olesław szuka. I szukam to szybko, i szukam to blisko. Słuchasz Olesława, słuchasz jego hip-hop.